Uzupełnij poniższe zdania, wybierz i podkreśl jedną odpowiedź spośród podanych w każdym z nawiasie. Ciśnienie P1 jest. No dobrze, ale o co tutaj chodzi? Musimy przejść w takim razie do tekstu, bo widzimy wykres. Na poniższym wykresie przedstawiono zależność równowagowego stopnia przemiany. Równowagowego stopnia przemiany NO w NO2. Co to jest ten równowagowy, tak? Czyli pokazuje nam, ile tak naprawdę przeszło. Czyli im większy będzie stopień równowagowego przemiany NO w NO2, tym więcej jest produktu niż substratu. Czyli mówi nam o wydajności. Możemy sobie spokojnie powiedzieć, że to jest wydajność reakcji. Od temperatury, czyli mamy temperaturę, mamy ten równowagowy i mamy nasze ciśnienia P1 i ciśnienie P2. Wydajność tworzenia NO2 jest tym większa, im większa jest wartość równowagowego stopnia przemiany. O, widzicie, nawet nam to w zadaniu wyjaśnili, tak? Czyli jest to nasza wydajność, czyli tutaj wydajność wynosi 100%, tutaj wydajność wynosi 0%. I widzimy, co się dzieje. Widzimy, jakie są zależności. Zanim pójdę dalej, spróbujmy wyciągnąć wszystko, co możemy z analizy tego wykresu. Widzimy, że wraz ze wzrostem temperatury, czyli mogę sobie zmienić może kolor, czyli widzimy tak, że rośnie nam temperatura. Jaka jest zależność? Wraz ze wzrostem temperatury maleje wydajność, czyli maleje wydajność. To oznacza, że równowaga tej reakcji zostaje przesunięta, tak? W którą stronę? No w stronę substratów, tak? No bo wydajność jest niczym innym jak powiedzmy ilością, bo nie wiem, masą otrzymaną przez masę obliczoną. Czyli jeżeli maleje wydajność, to znaczy, że maleje masa otrzymana, bo obliczona będzie cały czas taka sama, tak? Na początku mieliśmy jakąś ilość i z niej powinno tyle i tyle powstać, tak? To jest nasza masa obliczona, czyli na przykład z 2 moli powinno powstać 2 mole, tak? Masa otrzymana to jest to, ile fizycznie byśmy uzyskali. Gdybyśmy sobie wstawiali w molach, to tu na przykład jakby powstało 0,5 mola, no to już byśmy mieli wydajność na poziomie 0,5 przez 2, tak? Skoro mówią nam, że wydajność maleje, to znaczy, że równowaga reakcji przesuwa się w lewą stronę. To sobie napiszmy jako strzałkę graficznie. I ja w ten sposób oznaczam równowagę reakcji.
Czyli wiem, że równowaga reakcji przesunęła się w lewą stronę. No to to jest zależność pomiędzy temperaturą. Więc teraz pytanie, czy pamiętamy, jak to było z regułą przekory i z wpływem temperatury. Jest to coś, czego musimy się nauczyć i musimy pamiętać, robiąc zadania z kinetyki. Reguła przekory mówiła nam, że przy wzroście temperatury, może sobie zapiszemy, reguła przekory. Wzrost temperatury powoduje dwukropek. W zależności od tego, czy mamy reakcję. Jeżeli mamy reakcję, w której delta H jest większa od zera, to powoduje to przesunięcie równowagi reakcji w prawą stronę. Jeżeli delta H jest mniejsza od zera, to wzrost temperatury powoduje przesunięcie równowagi reakcji w lewą stronę. I to jest dosyć łatwe do zapamiętania, ponieważ zobaczcie, jeżeli znaczek delta H w stosunku do zera jest zwrócony w ten sposób, to znaczy, że grot strzałki od przesunięcia równowagi jest w tą samą stronę zwrócony przy założeniu cały czas, że mamy wzrost temperatury. Jeżeli mamy tutaj grot wskazuje, że w lewą stronę, czyli przesunięcie równowagi będzie w lewą stronę, tak? No to u nas widać po efektach. Skoro spada nam wydajność reakcji wraz ze wzrostem temperatury, to znaczy, że równowaga reakcji przesunęła się w lewą stronę. Jeżeli przesunęła się w lewą stronę, to teraz mogę na tej podstawie wywnioskować, że jest to proces, w którym mamy delta H mniejszą od zera. Delta H jest mniejsza od zera. Teraz tylko trzeba pamiętać, że jeżeli mniejsza od zera, jest to proces egzotermiczny. Dobrze. Myślę, że więcej nie jesteśmy w stanie wyłuskać. No może jeszcze możemy zobaczyć, że na przykład przy temperaturze przykładowo 400 stopni Celsjusza P2 jest większe niż P1, tak? Czyli co jest większe? Równowagowy stopień przereagowania jest większy dla P1 niż, przepraszam, dla P2 niż dla P1. No dobra, chodźmy do naszego polecenia i spróbujmy odpowiedzieć na podstawione pytanie, bo tutaj już nic nie wyciągniemy. Z informacji do zadań 10-11 mamy równanie reakcji i więcej też nic nie wyciągniemy do tego konkretnego zadania, tak mi się wydaje. Więc zobaczmy, co napisano. Ciśnienie P1 jest wyższe, niższe od ciśnienia P2.
No to zobaczmy, P1, jakie będzie? Czyli mamy tutaj też wpływ ciśnienia. Jesteśmy w warunkach izotermicznych, czyli mamy taką samą temperaturę i widzimy, że w tym miejscu jest większa wydajność niż w tym. Jak to było z ciśnieniem? Żeby określić wpływ ciśnienia, trzeba było sobie policzyć, jaka jest suma moli gazowych substratów versus suma moli gazowych produktów. No to u nas mamy tak 2 i 1, to mamy 3 gazowe substraty i 2 gazowe produkty. Czyli u nas substraty są większe od produktów. Ja tutaj pamiętam zawsze, tak jak w przypadku temperatury w regule przekory, pamiętam o wzroście ciśnienia. Wzrost ciśnienia w takim układzie powoduje przesunięcie równowagi reakcji w prawą stronę. Znowu tak samo jak w przypadku temperatury grot strzałki nam pokazuje. Czyli u nas im większe ciśnienie, tak, tym więcej będzie produktu, tak? Czyli tym większa będzie wydajność, bo równowaga reakcji będzie przesunięta w prawo. No to P2 ma wyższą wydajność niż P1. Czyli to oznacza, że P2 obrazuje krzywą od wyższego ciśnienia, a P1 obrazuje krzywą od niższego ciśnienia. Ciśnienie P1 jest niższe od ciśnienia P2. Przemiana NO w NO2 to reakcja endo-egzo. No już sobie doszliśmy do tego. Jest to egzotermiczna, zanim jeszcze czytaliśmy polecenie. Co oznacza, że wartość delty H tej przemiany jest, no jeżeli jest mniejsza od zera, to musi być ujemna. Sprawdzamy odpowiedź. Niższe egzo ujemna, niższe egzo ujemna, czyli tak samo jak u nas. Więcej tego typu zadań znajdziesz w aplikacji, wybierając dział kinetyka i statyka chemiczna oraz poddział efekty energetyczne reakcji. To tyle ode mnie w tym nagraniu. Dzięki.